Z życzeniami dla naszych kochanych rodziców i dziadków, by w te święta byli szczęśliwi i radośni.
Jak dzieci.
A podobno jest gdzieś ulica, lecz jak tam dojść? Którędy?
Ulica zdradzonego dzieciństwa, ulica wielkiej kolędy.
Na ulicy tej taki znajomy, w kurzu z węgla, nie w rajskim ogrodzie.
Stoi dom jak inne domy, dom, w którym żeś się urodził.
Ten sam stróż stoi przy bramie. Przed bramą ten sam kamień. Pyta stróż: gdzieś pan był tyle lat? Wędrowałem przez głupi świat.
Więc na górę wchodzisz po schodach, matka wciąż taka młoda, przy niej ojciec z czarnymi wąsami.
I dziadkowie, wszyscy ci sami. I brat, co miał okarynę, potem umarł na szkarlatynę.
Właśnie ojciec kiwa na matkę, że już wzeszła gwiazdka na niebie, że czas się dzielić opłatkiem.
Więc wszyscy podchodzą do siebie i serca drżą uroczyście.
Jak na drzewie przy liściach liście, jest cicho, choinka płonie.
Na szczycie cherubin fruwa, a na oknach peralgonie blask świeczek złotem zasnuwa. A z kąta z ust brata płynie kolenda na okarynie.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulajże Jezuniu, me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.